W styczniu wysiewamy kilka rodzajów kwiatów na sadzonki. Jest to czas wysiewu nasion kwiatów, aby wcześnie zakwitły. Niektóre pięknie kwitnące rośliny wymagają sporo czasu od wykiełkowania do pojawienia się pąków. Myślicie, że to za wcześnie? Nie. Rośliny, które ja wysiewam w styczniu, to goździk szabo, goździk brodaty, dzwonek karpacki, begonia, pierwiosnek, męczennica, pelargonia, ostróżka, lobelia, petunia, dalia, bazylia, groszek pachnący, bakłażan, chilli. W kolejnych częściach przedstawię Państwu niuanse siewu nasion tych roślin i tajemnice ich pielęgnacji, aby wcześnie zakwitły. Niektóre kwitnące rośliny wymagają sporo czasu od wykiełkowania do pojawienia się pąków. Są bardzo piękne i niezwykłe. Jak uprawiać takie kwiaty, ich cechy i tajemnice opowiem Państwu za chwilę. Ogrodnicy to niestrudzeni i pełni entuzjazmu ludzie. Nawet w środku zimy, już od stycznia, dusza domaga się przygotowania do uprawy. Kupujemy nasiona, sprawdzamy stare zapasy pod kątem kiełkowania. Oznacza to, że nadszedł czas, aby rozpocząć wysiewy. Nasiona części kwiatów wysiewa się w styczniu, aby uzyskać wcześniejsze kwitnienie w domu i ogrodzie i aby w kwietniu, maju nasze kwiaty były już w pąkach. Do uprawy pięknych kwiatów, których kiełkowanie przed kwitnieniem trwa dłużej niż 90 dni. Kwiaty, których nasiona kiełkują długo, do kilku tygodni. Kwiaty, które dobrze rosną nie tylko w ogrodzie, ale także w domu, na balkonie i w lodżach. Zaraz przedstawię Państwu listę kwiatów, które zaczynamy siać w styczniu. Jakie są zalety siewu w styczniu? Finansowe, ponieważ domowe sadzonki są kilkukrotnie tańsze niż te, które kupujemy wiosną. Wizualne, ponieważ pod koniec kwietnia zakwitnie cały nasz parapet i ogród. Satysfakcjonujące, ponieważ możemy uprawiać odmiany, które sami wybieramy, a nie tylko te, które są oferowane przez sprzedawców. Główne cechy opieki nad sadzonkami w styczniu. Do siewu w styczniu należy wziąć podłoże lekkie, chłonące wilgoć i zaprawione środkami grzybobójczymi. Zapewnijmy młodym roślinom dodatkowe oświetlenie, ponieważ w styczniu mamy za mało naturalnego światła. Przy najmniejszych oznakach pleśni lub czarnej nóżki, czyli zgorzelsiewek, Podlewamy sadzonki środkiem grzybobójczym. Zdecydowanie warto uprawiać kwiaty w styczniu. Oznacza to znaczne oszczędności, przyjemność i swobodę wyboru rodzaju kolorów, barw, kształtów. Będziemy mieli kwiaty, które nie zawsze jest łatwo kupić, nawet jeśli nie liczymy się z pieniędzmi. Goździki szabo. Goździki wieloletnie kwitną dopiero po 5-6 miesiącach od kiełkowania, ale gdy wyhodujemy je jako sadzonkę w styczniu, lutym, będziemy podziwiać ich kwitnienie przez wiele lat. Funkcje siewu. Wysiewamy nasiona w rowkach o głębokości 3 mm i na wierzchu zasypujemy piaskiem. To uchroni młode pędy przed czarną nóżką, czyli zgorzelą siewek. Komfortowa temperatura dla sadzonek to plus 18 stopni Celsjusza do 20 stopni Celsjusza. Uprawa w ogrodzie. Miejsca otwarte, nawet suche, bez nadmiernej wilgoci. Goździki brodate. Jest to urocza bylina, którą uprawia się z nasion w styczniu, podobnie jak goździki szabo. Pędy pojawiają się za 1-2 tygodnie, a do końca kwietnia otrzymamy kwitnące krzewy. Dzwonek karpacki. Kolejna bylina, która będzie zachwycać nas rok po roku. Posiane w styczniu, wiosną będziemy mieć ładnie kwitnące krzewy do sadzenia na kwietnikach. Cechy siewu. Nasion nie posypuje się ziemią, a jedynie dociska do niej. Następnie uprawy zwilża się wodą z rozpylacza i trzyma pod folią aż do kiełkowania. Temperatura kiełkowania to od plus 15 do plus 18 stopni Celsjusza. Uprawa w ogrodzie. Roślina odporna na mrozy i łatwa w pielęgnacji. W suchą pogodę należy je podlewać. Jeśli usuniemy przekwitające kwiaty, kwitnienie będzie trwało dłużej. Begonie, różne odmiany. Kwitnienie begonii jest wspaniałe i trwa aż do przymrozków. Przez cały sezon będą ozdobą naszego ogrodu, balkonu, parapetu. Zaczynamy siać je w styczniu, ponieważ potrzebują 5 miesięcy, aby zakwitnąć. Cechy siewu. Nasiona umieszczamy na powierzchni podłoża, ale nie zakopujemy. Zwilżone rośliny przykrywamy szkłem aż do wykiełkowania przez 10-15 dni.
Najlepsze są nasiona otoczkowane od europejskich producentów. Są łatwe w obróbce, a ich skorupa zawiera składniki odżywcze niezbędne do szybkiego i zdrowego wzrostu. Temperatura od 20 do 25 stopni Celsjusza. Uprawa w domu i w ogrodzie. Miejsca jasne, dobrze rosną w doniczkach i pojemnikach. Pierwiosnki. Nasiona tych wieloletnich roślin kiełkują bardzo długo, do 30 dni. Styczeń to czas ich wysiewu. Specyfikacja siewu. Nasion nie zakopujemy, nie nawilżamy i nie pozostawiamy pod folią aż do kiełkowania. Temperatura od 18 do 20 stopni Celsjusza. Rosną w ogrodzie, kwitną w kwietniu, maju, preferują półcień i rosną w jednym miejscu przez wiele lat. Męczennica. Jest to roślina wieloletnia o tak cudownych kwiatach, że aż nie można uwierzyć, że taka piękność rośnie u nas bez problemów. Wysiew w styczniu jest konieczny, ponieważ łupina nasion jest bardzo twarda, dlatego kiełkowanie trwa od 30 do 40 dni. Cechy siewu. Nasiona moczymy z dodatkiem stymulatora kiełkowania przez kilka dni, wysiewamy na głębokości około 1,5 cm. Uprawa w domu i w ogrodzie. Wymaga podpór, może rosnąć do 3 metrów w jednym sezonie. Idealna do formowania przez cięcie. Zimuje pod osłonami do minus 10 stopni Celsjusza. Zimą przy niższych temperaturach skracamy ją, przesadzamy do 3-4-litrowej doniczki i umieszczamy w pomieszczeniu. Nawozy. Stosujemy wyłącznie nawozy mineralne. Pelargonie. Nowoczesne pelargonie hybrydowe kwitną bujnie aż do przymrozków. W domu jest to roślina wieloletnia. Aby sadzić kwitnące krzewy w doniczkach i kwietnikach na wiosnę, to wysiewamy je w styczniu. Cechy siewu. Głębokość do 10 mm, wilgotność umiarkowana. Temperatura od 20 do 25 stopni Celsjusza. Uprawa w domu i w ogrodzie. Miejsca nasłonecznione, nawożone nawozami mineralnymi, uszczypywanie wierzchołków pędów młodych roślin w celu rozkrzewienia. Ostróżka. Jest to wspaniała bylina o wysokich łodygach dochodzących do 120 cm i pięknych kwiatostanach. Siew w styczniu umożliwia uzyskanie kwitnienia w roku siewu. Cechy siewu. Nasiona umieszczamy w ziemi na głębokości 5-10 mm.
Temperatura od 15 do 20 stopni Celsjusza. Uprawa. Otwarte przestrzenie lub lekki półcień. Uprawne gleby gliniaste, regularne nawożenie. Lobelia. Bujnie kwitnąca, popularna roślina jednoroczna, niska, o zwisających formach. Dobrze rośnie zarówno w ogrodzie, jak i w przydomowych pojemnikach. Aby zakwitła wiosną, trzeba ją siać w styczniu, ponieważ zanim zakwitnie, minie 5 miesięcy. Cechy siewu. Dopóki nie pojawią się sadzonki, trzymamy je w świetle pod folią. Nasiona wysiewa się na powierzchni, nie przykrywając ziemią i zwilżając wodą z rozpylacza. Temperatura od 15 do 20 stopni Celsjusza. Pędy po 15 dniach. Cechy uprawy. Nie należy ich dokarmiać materią organiczną, tylko nawozami mineralnymi, nie nadmiernie nawilżać. Petunia, różne odmiany. Trudno jest znaleźć roślinę jednoroczną o takiej różnorodności kształtów i kolorów jak petunia. Kwitnie nieprzerwanie aż do zimy, jest niezwykle popularna, rośnie zarówno w ogrodzie, jak i w pojemnikach, a przy tym jest całkowicie bezproblemowa. Aby wcześniej zakwitła, wysiewa się ją w styczniu. Najlepsze efekty uzyskuje się wysiewając nasiona otoczkowane pochodzące od europejskich producentów. Cechy siewu. Kiełkowanie jest nierównomierne i trwa od 4 dni do 4 tygodni. Nasiona wciskamy w ziemię i zwilżamy, cały czas trzymamy pod folią w jasnym miejscu. Wilgotność powinna być bliska 100%. Dalie. Dalie wysiewamy w temperaturze około 18-22 stopni Celsjusza, aby miały odpowiedni komfort rozrostu. Taka atmosfera zapewni ogrodniczy sukces nawet osobom, które pierwszy raz decydują się na wysiew nasion tych kwiatów. Kiełkowanie następuje po 5 do 20 dni w zależności od wilgotności i podłoża. Dla efektu, który nie przysporzy wiele dodatkowej pracy, użyjmy kompostu przeznaczonego pod wysiew nasion oraz niewielką ilość wermikulitu. Bazylia. Pierwszy wysiew w roku. Bazylia to doskonała roślina używana jako przyprawa oraz jako element dekoracyjny. W sklepach bez problemu ją kupimy, ale zdecydowanie lepszym pomysłem jest samodzielna uprawa tej włoskiej królowej.
Wysiew powinien następować w temperaturze od 18 do 25 stopni Celsjusza dla zapewnienia optymalnych warunków. Kiełkowanie następuje w terminie od 14 do 20 dni od posiania, w zależności od temperatury. Na to również musimy zwracać uwagę. Groszek pachnący. Groszek pachnący to niewątpliwie jedna z roślin, których woń jest niezwykle przyjemna, lekko słodkawa. Aby ucieszyć się zapachem groszku pachnącego, musimy odpowiednio wcześniej zaplanować wysiew nasion tej rośliny. I ponownie nie bez znaczenia jest wysokość temperatury. Podczas wysiewu należy zapewnić około 12-13 stopni Celsjusza. Podłoże powinno być użyźnione nawozem do wysiewu oraz niewielką ilością perlitu. Każde nasionko wbijamy na głębokość 6 cm. Kiełkowanie następuje po około 10 do 14 dni. Chilli. Chilli to roślina powszechnie stosowana w kuchni, zarówno w potrawach indyjskich, tajskich, jak i koreańskich. Ale również i w naszym kraju jest wiele osób gustujących w pikantnych potrawach. Podczas wysiewu należy dla prawidłowego wzrostu zapewnić temperaturę w granicach 21-27 stopni Celsjusza. Użyjmy nawozu do nasion oraz niewielkiej ilości wermikulitu. Kiełkowanie następuje dość szybko, bo w okolicach 3-10 dni. Bakłażany. Niektórzy wysiewają je w pierwszej połowie marca, ponieważ mają dość długi okres wegetacji, nawet dłuższy niż papryka. W kwietniu jest już za późno na siew bakłażanów. Rosną dobrze, kwitną, lecz plon jest słaby. Polskie lato jest wtedy dla nich za krótkie, aby wydać owoce, dlatego niektóre osoby wysiewają je już w lutym. Ja jednak kilka krzaczków wysiewam już w styczniu, daje to mi możliwość wcześniejszych plonów. Nasiona siejemy na głębokość 4-5 mm. Glebę zwilżamy wodą z opryskiwacza, przykrywamy folią i umieszczamy w jasnym i ciepłym miejscu. Optymalna temperatura kiełkowania wynosi 28 do 30 stopni Celsjusza. Można je nawet położyć na kaloryferze, przykrywając ręcznikiem lub folią. Sadzonki bakłażana, zresztą jak i pozostałych roślin, należy podlewać ciepłą wodą. W pierwszych dniach tylko za pomocą butelki z rozpylaczem. Upewnijmy się, że bryła korzeniowa jest całkowicie zwilżona. Nie dopuśćmy ani do mocnego nasiąknięcia, ani do całkowitego wyschnięcia gleby.